Wczesna godzina spotkania, można powiedzieć, do obiadu, ale przyciągnęło się też do takiej obiadu kolacji. E, faktycznie bardzo dobre spotkanie dzisiaj w Bełchatowie. E, cieszymy się, że wygrywamy to my, że ten mecz, mimo tego, że przegrywaliśmy dwa zero, odwrócił się na naszą korzyść. Na początku trochę graliśmy ospale, graliśmy niedokładnie, nieskutecznie, szczególnie ja. E, powinienem zacząć od siebie, ale później już e, z biegiem kolejnych punktów i kolejnych setów graliśmy lepiej, skuteczniej. Gdzieś tam przydarzyły się też, mieliśmy trochę szczęścia w końcówce trzeciego seta. No i w końcówce piątego seta też mieliśmy trochę szczęścia i wygrywamy trzy dwa.
Prowadziliśmy dwa zero z, z bardzo dobrą drużyną u siebie. Ten trzeci set też, no, też mieliśmy swoje szanse, nie wykorzystaliśmy. I szkoda po prostu, naj, najzwyczajniej w świecie szkoda, bo było mocne granie, potem już troszeczkę e, co, z, z, uszło z nas powietrze i ciężko było się zebrać w tym czwartym secie. Tiebreak też już raczej pod kontrolą Zaksy, więc nie mieliśmy nic do powiedzenia. Szkoda, że, że właśnie się nie udało zamknąć w trzech setach, bo na pewno to by było fajne uczucie i, i, i fajne podwaliny pod tą drużynę, która walczy od początku do końca i to jest, myślę, taki mały promyczek i pozytyw.
Najważniejsze to, że byliśmy drużyną przez całe te pięć setów i niezależnie od tego, jaki był wynik na tablicy, to trzymaliśmy się razem i, i dopingowaliśmy i wspieraliśmy siebie nawzajem, bo równie dobrze ten mecz mógł się skończyć w trzech setach, bo już po dwóch setach przegrywaliśmy, to mm, droga do tego, żeby spuścić głowę i e, zejść e, po trzech setach była bardzo bliska.
W pewnym momencie właśnie było dużo takich akcji, że mieliśmy proste, łatwe piłki, mieliśmy freebole, żeby, żeby po prostu zamknąć, zamknąć ten punkt, zamknąć wynik, a gdzieś się myliliśmy, gdzieś chyba brakowało na takim trochę zaciągniętym ręcznym jeszcze jakiejś takiej swobody, takiej, takiej lekkości. Myślę, że, że to jeszcze przyjdzie i na to nie jest czas, ale tak jak mówię, no w pewnym momencie gdzieś tam siedliśmy i Zaksa to wykorzystała bez, bez problemu.
Na pewno pogratulujemy mu, szczególnie w szatni i w drodze powrotnej. Także cieszymy się, że do nas jakby że dzisiaj tak bardzo dobrze grał. No na skrzydłach chyba prezentowaliśmy się dobrze, bo nie widziałem statystyk, ale, ale naprawdę graliśmy fajnie. No i co? No, mamy za tydzień Rzeszów chyba i skupiamy się na tym, żeby w sobotę być w dobrej kondycji i znowu grać na wysokim poziomie z drużyną z Rzeszowa.
Nie mogliśmy złapać przede wszystkim Łukasza Kaczmarka, nie mogliśmy złapać, gdzieś tam się zasadzaliśmy na niego. Mijał ten nasz blok, mimo że, że byliśmy, to, no to dosyć dobrze go mijał i nie mogliśmy go obronić. Szkoda.